Panowie pułkownicy, zaproszeni goście, przede wszystkim droga, droga młodzieży. Cieszę się, że przyjęliście zaproszenie na festyn, festyn mundurowy. No, nie ukrywam, że dla mnie wyjątkowo bliski, ponieważ utożsamiam się z panami pułkownikami, co prawda dzisiaj nie w dystynkcjach, ale niewątpliwie bardzo mi miło stać w jednym szeregu z, z panami oficerami. I chciałbym wam powiedzieć, że zachęcam bardzo wszystkich zainteresowanych służbami mundurowymi i przyszłością w służbach mundurowych do wstępowania w te szeregi. Do tego, byście zaczęli od szkoły, od szkoły Z S T tutaj w Kole, która robi piękną przybudówkę dla wszystkich formacji mundurowych, ponieważ współpracuje z Państwową Strażą Pożarną, z policją, yy, z wojskiem. I tutaj możecie dzisiaj zobaczyć, co naprawdę szkoła oferuje, w jakim zakresie moglibyście się edukować i później znaleźć swoje miejsce w życiu.
Impreza jest potrzebna, a przede wszystkim jest dużą atrakcją, nie tylko dla uczniów szkoły średniej, ale dla uczniów szkół podstawowych, dla przedszkoli. Jak widać, jest duże zainteresowanie dzieci, uśmiechnięte, zadowolone, ale oprócz tego, że, że będą mogły zobaczyć sprzęt, jakimi dysponują siły zbrojne, policja, Straż Graniczna, będą mogły skorzystać z atrakcji i na koniec oczywiście zjeść smaczną grochówkę. Oprócz tego, że jesteśmy organem prowadzącym szkołę, wspieramy w każdej, w każdej kwestii i nie tylko finansowo, ale również organizacyjnie. Ale cała zasługa oczywiście i największa jest po szkole, po stronie Zespołu Szkół Technicznych w Kole. Jestem w trakcie rozmów z Ministerstwem Obrony Narodowej po świętach one, one mają wkroczyć w taką fazę już bardziej poważną. Wstępną deklarację złożyliśmy. Jesteśmy zainteresowani w powiecie kolskim, żeby powstała szkoła z prawdziwego, prawdziwego zdarzenia pod patronatem Ministerstwa Obrony Narodowej. Absolwenci tej szkoły prawdopodobnie w stopniu kaprala przechodzą z marszu do służby i mają na dzień dobry pensję tysiąc dwieście złotych większą niż szeregowy obywatel i szeregowy żołnierz, który przychodzi z ulicy, do, chce wstąpić do armii. Takie, takie informacje dostaliśmy, z takimi deklaracjami wystąpiliśmy do Ministerstwa Obrony Narodowej. Takich szkół ma powstać w Polsce szesnaście, w każdym województwie jedna. Prawdopodobnie Ministerstwo Obrony Narodowej nie zależy na tym, żeby to były duże ośrodki miejskie, żeby tam te szkoły powstały, a właśnie na prowincji, tak żeby ten młody człowiek mógł e, Potem wejść do armii, do tych wszystkich jednostek, gdzie są położone z dala od centrów. Żeby po prostu był przygotowany, przez pięć lat był przygotowany do tego, że będzie mieszkał na prowincji, często oddalony od dużych ośrodków miejskich i takie życie wybiera i z takim życiem ma się pogodzić. Przez pięć lat jest przygotowywany do takiego życia. Jeśli przejdzie tą szkołę, zda, może z automatu przejść do służby mundurowej.